Tak jak jest proste konto AdWords, tak mamy prosty model Analyticsa, definiujemy tylko stronę docelową, ale żeby zmierzyć ten, ten lejek tej sprzedażowy przykładowo, albo jakiejkolwiek innej konwersji, możemy sobie określić w Analyticsie określone, określone kroki. Czyli tutaj na przykład w adresie U R L wpisujemy stronę główną naszej strony, w nazwę wpisujemy strona główna. Tutaj przykładowo w kroku wpisujemy e, strona z formularzem, adres U R L, gdzie tam mamy jakiś formularz. E, tutaj wpisujemy mm, potwierdzenie formularza, bo przeważnie użytkownik jeszcze potwierdza fo-, fo-, formularz, zanim wyśle. No i krok czwarty to jest, e, to jest przykładowo wysłanie tego formularza do nas. Tak, tak wygląda definiowanie e, w Analyticsie. Kroków można mieć nawet dziesięć, to jest naprawdę duża ilość. Ja przy dużych serwisach nie spotkałem się, żeby wykorzystać więcej niż tutaj siedem czy osiem kroków przy naprawdę mierzeniu tego na przykład formularza, który ma, ma trzy cztery podstrony, mierząc dokładnie, w której części ten użytkownik jest, jest formularza. Jak to wygląda e, wizualnie w, w Google Analytics? No, jest to, jest to, jest to bardzo przejrzysta informacja. Mamy tutaj e, nazwę tego naszego pierwszego celu, który ustaliliśmy, czyli, czyli tutaj w tym przypadku tego sklepu to jest dodanie towaru do koszyka. Widzimy liczbę osób, które dodało towar do koszyka. Widzimy też, jaki procent osób, które dodało do koszyka, przeszło do formularza wpisania, wpisania danych. Widzimy też, gdzie ci użytkownicy wyszli. Ponadto y, widzimy tutaj y, z wpisanych danych, jaki procent użytkowników, faktura V A T to było w przypadku tego sklepu potwierdzenie, że ten użytkownik wysłał to zamówienie i to jest strona informująca właśnie tutaj o fakturze V A T, że zostanie wysłana e, przykładowo elek-, elektronicznie. Także tu mamy bardzo prostą informację, że z dwóch tysięcy sześciuset sześćdziesięciu potencjalnych klientów, którzy mogliby e, stać się naszymi klientami, e, tysiąc pięćset gdzieś tutaj w tej ścieżce, gdzieś przy tym lejku niestety e, odpuściło sobie zakończenie tego formularza, coś ich zniechęciło. Im bardziej dokładną robimy taką ścieżkę, tym następnie jesteśmy w stanie wyciągnąć dokładniejsze wnioski, bo gdybyśmy mieli ścieżkę tylko zdefiniowaną, dodanie do koszyka i e, faktura V A T, czy tam zakończenie zamówienia, no to byłoby, no gdzieś tutaj ci użytkownicy giną. Jeśli zdecydowali, jeśli zdefiniowalibyśmy dokładnie każdy krok, to byśmy mogli powiedzieć, że w kroku trzecim, który jest na przykład krokiem wpisania karty płatniczej, użytkownicy, naj-, najwięcej użytkowników uciekło ze strony.